Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Z największą przyjemnością witam Państwa gorąco. Dzisiaj odpoczywamy od tematów bieżących, ale nie odpoczywamy od y, dobrych tekstów. Y, tekst znaleziony w ludzie, nie, co ja opowiadam. Już trzeba powiedzieć, powiedzieć do końca. Irek Szymański, autor, y, dyrektor Loży czterdzieści cztery. To jest tekst też z bardzo, bardzo dawna. I przyznam Państwu, że zwykle robię wszystko tak zgodnie z tym, jak autor sobie, sobie wymyślił. Natomiast dzisiaj mam pewne obiekcje. Powiedzcie mi, czy, czy to jest w porządku, bo to jest taki gwałt na Szymańskim trochę. On tego tak nie widział. Ale mu puszczę. Zobaczymy. W każdym razie to wcale nie jest głupie. Ballada o słupie. Kiedyś król bezimienny wbił drogowskaz kamienny, by dwie drogi rozdzielał każdemu. Jedna czarna od ostów szła donikąd po prostu, a tą drugą się szło ku lepszemu. Szły więc nacje, narody i pędzili swe trzody, szli z nadzieją naprzeciw dobremu. Słup wskazywał im co dnia drogę prostą, co wiodła tam, gdzie żyło się lepiej każdemu. Drogi, drogi i bezdroża, i bezdroża. Wiele wieków tak przeszło, nim to plemię nadeszło. Słup im także chciał losy odmienić. Czekał, aby ruszyli, lecz daremnie, bo byli całkiem bierni, całkiem jakby uśpieni. Choć do marszu ich wzywał, dobrą drogę wskazywał, wiedząc, że są spragnieni i głodni. Karnie w szeregach stali i posłusznie czekali, aż się zjawi ich Mesjasz przewodnik. Drogi, drogi i bezdroża, i bezdroża.
Czasu przeszło niewiele i się zjawił na czele wielki sternik niesiony lektyką i w słup cisnął kamieniem i pokazał ramieniem na tę drogę, co wiodła donikąd. Więc nie pijąc, nie jedząc, co stracili nie wiedząc, znów ruszyli, by iść jeszcze teraz. Słup zaś poszedł pod dłuto, bo go w pomnik przekuto w hołdzie temu, co drogę wybierał. Drogi i bezdroża, drogi i bezdroża.